Stany Zjednoczone oficjalnie zdobyły najwięcej medali na ostatnich Igrzyskach Olimpijskich, ale system wydaje się być nieco stronniczy. Igrzyska Olimpijskie są zarządzane przez Międzynarodowy Komitet Olimpijski, a co ciekawe, w całej swojej 130-letniej historii ten komitet miał tylko prezydentów z Europy Zachodniej, z wyjątkiem najdłużej urzędującego prezydenta, który pochodził właśnie ze Stanów Zjednoczonych. Sugeruje to możliwą przewagę Stanów Zjednoczonych i może wyjaśnić, dlaczego amerykańskie sporty takie jak koszykówka i siatkówka plażowa są włączone do Igrzysk Olimpijskich, podczas gdy sporty narodowe np. Argentyny, Japonii, Bangladeszu i Rosji nie są. Ciekawe jest to, że za kadencji amerykańskiego przewodniczącego liczba zawodów pływackich w tajemniczy sposób wzrosła z 11 do 29. Stany Zjednoczone zawsze miały przewagę w pływaniu, ponieważ wymaga ono dużych przestrzeni i środków finansowych na wybudowanie obiektów, które mogą być używane przez cały rok. W rezultacie z 40 złotych medali drużyn USA w poprzednich igrzyskach 8 pochodziło z zawodów pływackich, z których 6 nawet nie istniało w przeszłości.